Dzień dobry. To, co wydarzyło się we Francji i to, co ma miejsce obecnie w Europie, jest przerażające. Każdy z nas doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Natomiast mnie szokuje coś jeszcze. Mnie szokuje bierność wszystkich państw rządzących w Europie, a także Ameryki. To, że ci ludzie potrafią napisać na swoim Twitterze czy na swoim Facebooku, że składają szczere kondolencje, że jest im przykro, że nie wiedzą, dlaczego tak się zdarzyło, że dlaczego ci ludzie są tak bezwzględni i okrutni. To nie jest ważne. Co to kogo interesuje, że jakiś prezydent złożył szczere kondolencje? To jest nic nie warte. To są puste słowa rzucone na wiatr. A ja chciałbym, żeby ci ludzie w końcu zaczęli działać, żeby te działania były prewencyjne, żeby to było wszystko przed. A zauważcie, że zazwyczaj wszystko dzieje się post factum. I to jest najbardziej przykre, bo ci ludzie, którzy zginęli w Paryżu, te ponad sto dwadzieścia osób wcale nie musiało zginąć, jeżeli naprawdę rząd francuski dobrałby się tym ludziom do dupy, bo trzeba to powiedzieć prosto i otwarcie. Oni, ci zamachowcy na sto procent byli wcześniej obserwowani, ale jakie były powody, że tego nie zrobili? Przede wszystkim nie będziemy ich narażać na to, żeby połamać pewne prawa, oni mogą czuć się pokrzywdzeni. I teraz proszę bardzo, jaka jest odpowiedź? I będzie się to nasilało. Obecnie we Francji jest bardzo źle, w Niemczech będzie stawać się, że będzie jeszcze gorzej. W Polsce jeszcze w miarę czujemy się bezpiecznie, ale jak długo? Jeżeli obecny rząd wprowadzi imigrantów do naszego kraju, co byłoby straszną decyzją i mam nadzieję, że tak nie zrobi, bo to, co proponuje pani Ewa Kopacz, jest nieracjonalne i wbrew woli całego naszego społeczeństwa i na to nigdy nie będzie zgody, aby ci ludzie zamieszkali pośród nas. Co więcej, żeby ci ludzie narzucili im, nam własne prawa, bo oni mogą przyjechać, jasne, w celach rekreacyjnych, turystycznych jak najbardziej, ale nigdy ci ludzie, którzy przyjechali na terytorium Polski, Niemiec, Francji, nie będą nam, Europejczykom, narzucać swoje własne prawa. Jest to niedopuszczalne i trzeba temu jasno powiedzieć stop. I dzisiaj właśnie o tym chciałbym z wami porozmawiać, o tym, co się dzieje w Europie i dlaczego tak się dzieje. dwanaście osób zginęło podczas zamachu na redakcję Charlie Hebdo. sto dwadzieścia ludzi zginęło podczas zamachów w stolicy kraju w Paryżu. Ile jeszcze ludzi musi stracić swoje życie, aby w końcu ci, którzy są na górze, otrząsnęli się i wysłali tych ludzi stamtąd, skąd się wywodzą, czyli z krajów Bliskiego Wschodu. To naprawdę nie jest ciężkie, to nie jest trudne. Ja mam wrażenie, że ci ludzie bardziej starają się pomóc obcokrajowcom niż swoim krajanom. Najbardziej z tego całego konfliktu jest mi szkoda niewinnych ludzi. sto dwadzieścia osób zginęło tak naprawdę nie oddając życia za swój kraj, tylko oddając życie za głupotę rządzących. Jeżeli ci ludzie w porę by zareagowali i w porę zorientowali się, że niestety, ale ludzie z Bliskiego Wschodu nie pasują kulturowo do naszego okręgu cywilizacyjnego, jakim jest Europa, to nie byłoby żadnego problemu. Niestety, mogą przyjechać do nas jako imigranci zarobkowi, ale jeżeli ci imigranci zarobkowi są szczerzy, tak jak Polacy wyjeżdżający na wyspy. To, że ktoś porównuje Polaka, który wyjeżdża na wyspy w celach zarobkowych i porównuje imigranta z Bliskiego Wschodu, jest osobą niepoważną.
Najbardziej brutalne jest to, że ci ludzie przyjeżdżając do naszego kraju, czy do kraju naszych zachodnich sąsiadów, oni oczekują zasiłków. To jest naprawdę, mi to wykracza poza jakąkolwiek sferę logicznego myślenia. Jak można przyjeżdżać do obcego kraju i wymagać od tych ludzi, że mają mi płacić za to, że ja będę siedział? To jest niemożliwe. Ci ludzie powinni natychmiast zostać odesłani. Zasiłek mogą dostać po dziesięciu latach przepracowanej trudnej pracy na nie swoim terytorium. Przecież my, Polacy, wyjeżdżając w celach zarobkowych do innych krajów europejskich, nie dostajemy tam pieniędzy od razu. Musisz przepracować jakieś lata pracy, aby uzyskać coś od państwa. Przyjeżdża facet z Bliskiego Wschodu, osiedla się na terytorium Niemiec bądź Francji i dostaje najwyższe zasiłki. W Niemczech są najwyższe zasiłki dla obcokrajowców w Europie. Do Polski nikt nie chce przyjechać. Po co mu przyjechać do Polski za żyć tutaj za pięćset euro, jak on, pięćset euro, przepraszam, pięćset złotych, jak on może w Niemczech dostanie sześćset euro na głowę. Nie, jeszcze kobieta jego urodzi dwójkę dzieci, to dostaną kolejne pieniądze na te dzieci. Przecież to jest niepoważne. Ten kraj pogrąża się z każdą kolejną godziną. I chciałbym, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Ja nie mówię i nie deprecjonuję ludzi, którzy przyjeżdżają do Europy po to, aby uniknąć wojny, tylko szkaluję ludzi, którzy przyjeżdżają do Europy i starają mi narzucić się własne prawa. O to mi chodzi. To jest niedopuszczalne i mam nadzieję, że w większości z was tak jest. Nie chcę narodu, który w bezczelny sposób pokazuje mi, jak ja nie mogę zachować się na ulicy w moim własnym kraju, tylko muszę zachować się tak, aby temu człowiekowi, który przyjechał z daleka, było miło. Przecież to jest śmieszne. Ja wylatując do krajów Bliskiego Wschodu muszę zachować kulturę, muszę zachować się w taki sposób, aby ich nie obrazić. A ten gość przyjeżdża i on chce, abym ja się zachowywał tak, żeby jego nie obrazić. To jest śmieszne i niepoważne. Tak naprawdę ten temat powinien być bardzo prosty. Ludzie, którzy rządzą poszczególnymi krajami, powinni jasno i otwarcie powiedzieć: chcesz mieszkać tutaj, dostosuj się do tych reguł, które w tym kraju panują. Nie dostosujesz się, jeden wybryk, wylatujesz. Nie ma zmiłuj się. Jeżeli masz jakieś, jakiekolwiek powiązania z organizacją terrorystyczną, nie masz wstępu do żadnego kraju europejskiego. Unia Europejska powinna w pierwszej kolejności zadbać o bezpieczeństwo Europejczyków, a dopiero później o sprawy drugorzędne, pakiet klimatyczny i różnego rodzaju historie. Dlaczego Francuzi mają czuć się niebezpiecznie we własnym kraju? Przecież to jest chore. Teraz jeszcze nad jedną rzeczą się zastanówmy. Dlaczego Francja, która jest krajem obecnie najbardziej dotkniętym przez różnych zamachowców, kiedyś w dwa tysiące jedenastym roku podczas rewolucji afrykańskiej pierwsza udała się do Libii?
Oficjalnie po to, aby pomóc społeczeństwu libijskiemu obalić rząd Muammara Kaddafiego. A nieoficjalnie dlatego, że w Libii znajdują się największe złoża Europy w całym wybrzeżu Afryki Północnej. No a Stany Zjednoczone to kraj, który jako pierwszy wysłał swoje wojska do Iraku pod oficjalnym pretekstem zabicia jednego z najgroźniejszych terrorystów, Osamy Bin Ladena. Nikt z tym nie polemizuje. Natomiast nieoficjalnie mówi się, że w Iraku znajdowały się największe złoża ropy naftowej w tamtym rejonie. To dlaczego nikt państwa islamskiego nie zaatakuje, nie zabije tych wszystkich ludzi, którzy głoszą ten przeraźliwy proces? <laughs> Bo nie ma w tym interesu i takie jest, taka jest odpowiedź. Przykra odpowiedź. Nie ma interesu zabicia państwa islamskiego, bo tam nie ma czegoś, co mogłoby zrekompensować udział wszystkich wojsk Stanów Zjednoczonych. Wszystkich. Udział zaledwie dwadzieścia procent wystarczyłoby, aby ci ludzie w, w ciągu godziny zniknęli z tego świata. Oni są uzbrojeni tylko w nóż, nawet kam- kamizelki nie mają niczego. To są chłopi, którzy dorwali się do noża i przez te najbardziej prymitywne, najbardziej brutalne metody opanowują świat. Puenta będzie bardzo prosta. Nie ma miejsca w Europie dla ludzi, którzy starają się tylko o zasiłek. Nie ma miejsca dla nich i nigdy nie będzie. Jeżeli chcesz przylecieć do Europy, to musisz podjąć się pracy, musisz wychowywać dzieci w kulturze, w której się znajdujesz. Przecież to jest normalne. Jak można w ogóle myśleć inaczej? Przyjeżdżają, przyjeżdżam do kogoś do domu, to ja narzucam temu facetowi prawa, to ja mówię, będę chodził w butach, a on powie, a właściciel powie, nie, musisz zdjąć. Nie, ja chodzę w butach, bo ja jestem u ciebie. No właśnie, i to jest troszeczkę... Z... Zasady się pomyliły. Tym ludziom, którzy przyjeżdżają do nas, to my narzucamy im reguły, a nie oni nam. I musimy sobie to jasno i wyraźnie powiedzieć. Jeżeli chcesz tu przyjechać, podporządkuj się tu, gdzie jesteś, a lepiej naprawdę jakbyś został w domu. Bo nas jest i tak dużo i mamy swoje własne problemy i nie musimy zaprzątać sobie głowy innymi. Pierwszy raz bądźmy samo, sobą samolubni. Nie, nie patrzmy się na innych. Nie jesteśmy krajem, który wiedzie prym we wszystkich rankingach gospodarczych. Jesteśmy krajem, który bardziej przeważa... Też nie można tak mówić, że przeważa bieda u nas, ale nie żyje nam się ponad stan. Jesteśmy krajem rozwijającym się i skupmy się na tym, aby nasz kraj się rozwijał, a nie skupmy się na tym, aby komuś było dobrze. Niech w pierwszej kolejności nam będzie. My przez wieki musieliśmy się użerać, czy to podczas rozbiorów, czy to w pierwszej, czy w drugiej wojnie światowej. Pierwszy raz pokażmy, że bardziej nam zależy na polskości i na tym, gdzie obecnie żyjemy, niż ludźmi, którzy chcą i starają się wobec własnego zła przyczynić się do tego, aby było im lepiej. Zostajmy w Polsce i budujmy to, co jest tutaj. Napiszcie, co o tej sprawie sądzicie. Zamachy we Francji i uchodźcy w Europie. Kontrowersyjny temat, ale taki jak zawsze w tym programie. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku w troszeczkę milszej atmosferze, ale niestety nie mogłem przejść biernie obok tak ważnego wydarzenia. Do zobaczenia.